Kongres Kobiet jest pospolitym ruszeniem kobiet.
Aktywność, przedsiębiorczość
i niezależność.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
W końcu Polska jest kobietą.
Aktywność, niezależność.
przedsiębiorczość,
To na pewno jest miejsce, gdzie się, jak to się mówi, ładuje akumulatory.
Kongres ma wielką siłę przyciągającą, taki magnes.
Przyjeżdżają to tylko fantastyczne kobiety.
Kongres Kobiet to chyba jedno z najważniejszych wydarzeń dla szeroko rozumianego ruchu kobiecego, dla wszystkich organizacji, fundacji, stowarzyszeń działających na rzecz kobiet, działających kobiet lokalnie, globalnie. Bardzo ważne, energetyzujące wydarzenie.
Bardzo mi się podoba Kongres Kobiet. Jestem zachwycony tym, że panie są tak prężne i tak aktywne.
Jesteśmy tu po to rzeczywiście, żeby rozmawiać w swoim własnym gronie, wymieniać się doświadczeniami, dobrymi praktykami, ale także jakby dawać kobietom energię do działania.
Czuję się cudownie.
Czuję się wspaniale, też się czuję uczestniczką, tak jak widać.
Drogie laski, aktywność, przedsiębiorczość, niezależność.
Na początku ja sądziłam, że to będzie jednorazowa impreza, że Kongres Kobiet będzie po prostu, tak jak myślałyśmy z Magdą Środą, takim pokazaniem roli kobiet w polskiej transformacji.
Kongres Kobiet to energia, siła, solidarność i świadomość. To największy ruch społeczny w Polsce, który jednoczy kobiety z całej Polski bez względu na wiek, światopogląd, pochodzenie, status materialny.
Ważne jest to, że ten kongres, on od jednego do drugiego cały czas żyje. Wyzwolił taką niesamowitą energię kobiet i po to chociażby warto było go zrobić.
Rozmowa o prawach kobiet, o równości płci we wszystkich aspektach, także gospodarczych, jest także rozmową o tym, jak wyprowadzić Polskę i Europę z kryzysu. Nie stać nas, aby połowa populacji była tłamszona przez bariery i przepisy czy złe obyczaje. I zdaję sobie z tego dobrze sprawę.
Prawo do oświaty seksualnej, do antykoncepcji, prawo do legalnej aborcji w moim pojęciu są takimi podstawowymi rzeczami, ponieważ to chodzi o wolność i o godność kobiety.
Uważam, że najwyższy czas też, żeby głośno się wypowiadać, nawet w kwestiach niepopularnych, nawet narażając się autorytetom świata męskiego czy religijnego.
Uważam, że świat nie potrzebuje absolutnie, żebyśmy się poniżały i mówiły o sobie gorzej niż jest. Po co? Mówimy o sobie miłe, dobre, prawdziwe rzeczy.
Staramy się ściągać kobiety z maleńkich wsi, nie tylko sołtyski i nie tylko panie wójtowe, ale takie zwykłe mieszkanki. To zresztą one robią, aktywizując w ten sposób wieś.
Kobiety wiejskie są silne i mądre, ale tu sprzedajemy sobie nawzajem pomysły, a to kobieta na wsi autentycznie zakłada różne małe działalności.
Drogie panie, aktywność,
Przedsiębiorczość, niezależność.
Władza w Polsce należy do mężczyzn. Ta władza ma charakter coraz bardziej konserwatywny. To jest taki rząd macho, że to są sami mężczyźni. Ale teraz mężczyźni w kryzysie.
My na początku też uważałyśmy, że gabinet cieni będzie takim jednorazowym wydarzeniem przy okazji święta 8 marca. Powiedziałyśmy mniej więcej, co chciałybyśmy w tych swoich resortach robić. Ten program był tak konkretny, tak dobry, że w gruncie rzeczy to mogłyśmy spokojnie wyjść z tego miejsca, gdzie była konferencja prasowa, pójść na Ujazdowskiej i rzeczywiście przejąć ten rząd.
Najważniejszym przykładem naszej aktywności i myślę, że skutecznej, był dialog z rządem. Spotykamy się z premierem i rozmawiamy o Europie, rozmawiamy o emeryturach, rozmawiamy o przedszkolach, żłobkach i mamy wrażenie, że się nas słucha i to jest chyba najważniejsze.
Drogie panie, siostry, aktywność, przedsiębiorczość, niezależność. Bądźmy wszystkie razem.